Wchodzę do Biedronki, mówię sobie tak. Kupię jabłka, kupię banany, zrobię naleśniki.
I kurczaka.
Tak, wybieram. Nie, kurczaka wtedy nie kupowałem.
Okej.
No właśnie, bo to dziwne zestawienie by było.
Wybieram. <laughs> Tak, właśnie. Wybieram, wybieram. Jakaś dziewczynka szesnaście piętnaście lat. Franek, to ty?
Program no siłą rzeczy dał wam ten rozgłos, tę popularność. Czy wy jakoś się już zetknęliście tak faktycznie w życiu y, y, po programie y, z tą popularnością? Faktycznie ludzie podchodzą, chcą autografy, zdjęcia i tak dalej?
Ja mówię, to dobre określenie jest na to, że po prostu w pewien sposób jesteśmy teraz jakimiś tam osobami publicznymi, co jest dla nas y, dużym zaskoczeniem, że ludzie, wiesz, po prostu w sklepie czy na ulicy podchodzą, chcą sobie zrobić zdjęcia.
Tak.
To jest bardzo miłe. Przede wszystkim najfajniejsze są te wiadomości prywatne, które przychodzą od ludzi, że kurczę, że tak naprawdę tym, że jak się zachowujemy, co pokazujemy w social mediach, że jednak jesteśmy dla nich taką inspiracją w różnych dziedzinach.
Mhm.
I to są najpiękniejsze słowa, które mogą wpaść w naszym kierunku.
Wchodzę do Biedronki. Mówię sobie tak. Kupię jabłka, kupię banany, zrobię naleśniki.
I kurczaka.
Tak, wybieram. Nie, kurczaka wtedy nie kupowałem.
No właśnie, bo to dziwne zestawienie by było.
Wybieram. <laughs> Tak, właśnie. Wybieram, wybieram. Jakaś dziewczynka szesnaście piętnaście lat. Franek, to ty? <laughs> Ja mówię, tak, to ja, chodź fotkę trzaśniemy. Więc naprawdę nawet w Biedronce, gdzie kupujemy zakupy, ludzie podchodzą do nas. Ostatnio było, wow, wy jesteście naprawdę razem? Myśleliśmy, że to jest wszystko, wszystko nakręcone, nie?
Tak, ludzie właśnie, że to jakaś ściema, myśleliśmy. No.
I wiesz, ludzie po prostu niektórzy podchodzą, że super, o, kibicowaliśmy, to w ogóle super, że jesteście razem, a niektórzy tak, naprawdę to nie było reżyserowane, w ogóle mieszkacie razem i tak. No, tak, ale odbiór jest super. Nie spotkaliśmy się jeszcze z żadnym jakby mm, taką, nie wiem, mową nienawiści, więc wszystko jest jak najbardziej na plus.
dziewięćdziesiąt procent w ogóle komentarzy jest pozytywnych, z czego się bardzo cieszymy.
Mhm, no.
No właśnie, ale dowód tego, że, że wy faktycznie jesteście razem, daliście też na Instagramie. Ostatnio ja pamiętam, jak pisałem artykuł o was, że razem zamieszkaliście. Czy wy, to była taka decyzja bardzo pochopna, że stwierdziliście, że okej, żeby rozwijać nasz związek, to my musimy od razu zamieszkać?
Wiesz co, powiem ci w ogóle, że ym, pierwsze co, jak wyszliśmy z lotniska, to ja sobie tak w głowie układałam, była mowa właśnie o przeprowadzce do Warszawy i ja mówię, no w sumie tak, ja myślałam o wynajmie jakiegoś pokoju na początku, pewnie w głowie tak samo miał Franek, a Franek tak na wywiadzie wychodzimy i no, bo generalnie będziemy razem wynajmować mieszkania. Ja tak, okej, w sumie fajnie, bo to mnie tylko potwierdziło w tym, że faktycznie bierze nasz związek na poważnie i że teraz jest naprawdę gorący okres i jak zamieszkamy razem, to przede wszystkim wyjdzie wszystko czarno na białym, od razu się lepiej poznamy, każdy będzie znał swoje lepsze dni, gorsze, widział się rano bez makijażu, wieczorem, także mówię, dobry to było, to była bardzo dobra decyzja.
Tak, ja lubię duże zmiany, wiesz, i dla mnie jakby przedstawienie się w głowie, że ja zostaję w Polsce, bo ja miałem lecieć do Australii od razu po wyjściu jakby z programu, taki miałem plan. I takie przedstawienie w głowie, że zostaję w Polsce, ja w ogóle kupiłem pierwszy samochód w Polsce, wynajęliśmy razem mieszkanie, w ogóle już wszystko daje jakby stuprocentowo, że zostaję w Polsce. To było najtrudniejsze, ale lubię duże zmiany, nie lubię tak, takich malutkich, które nic nie wnoszą do życia. To jest zmiana straszna, taka radykalna jak dla mnie, I ja chcę się w niej odnaleźć po prostu. I teraz stopniowo, stopniowo, stopniowo realizujemy się.
Dokładnie. Oboje musieliśmy się tak naprawdę dla siebie poświęcić, ale w tym wszystkim wydaje mi się, że jesteśmy szczęśliwi i próbujemy się docierać na każdym kroku, także to jest najważniejsze.
Mhm. Jasne, fajnie wychodzi. Chociażby to, że się spotkaliśmy tutaj, wiesz, jak, jak ja bym był we Wrocławiu, ona w Gliwicach, to by nas nie było, tak?
<laughs>
Więc...
No właśnie, tak, ale powiedzcie mi, czy, czy gdzieś tam y, były już jakieś takie spięcia, czy coś was po prostu w tej relacji, jak odkąd mieszkacie razem, zaskoczyło?
Oczywiście, że są spięcia, bo to jest taki pedant, po prostu musi być wszystko wyczyszczone. Jezu, no czasami jest ciężko.
Szanuję.
<laughs>
Ja strasznie, ja strasznie, naprawdę.
Ale że gąbki nie odłożę na to samo miejsce w zlewie, wiesz, dokładnie w kwadracik, no halo.
Nie, ona rzuca gąbkę do środka, wiesz, ja po prostu później nurkuję na tą gąbkę, nie, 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 niemożliwe, nie?
Nie no, trzeba mieć jeszcze w łazience.
Słuchaj, ostatnio to, ostatnio to z dwa dni nie gadaliśmy ze sobą, w ogóle, wiesz, ciche dni, nie?
O, takie pierdoły, wiesz?
Ciche dni, oh my god.
No.
No bo ja jestem taka, że po prostu jak mi coś nie pasuje, to ja od razu konkretnie, a Rumak woli czasami przemyśleć i po prostu cisza. Mnie to najbardziej wkurza, bo dla mnie cisza to jest najgorsze, co może być.
Tak.
On, no dobra, nie, nie poodzywamy się troszkę, to może będzie lepiej. Nie.
Ja nie lubię siebie, jak ja wybucham, wiesz, i często, często po prostu staram się zatrzymać te złe emocje we
Okej.
<laughs> A mnie to denerwuje.
mnie, aniżeli, wiesz, wybuchnąć na drugą osobę.
<laughs>
I czasami, no to jest męczące, to na pewno jest męczące, bo ona nie wie, o co mi chodzi czasami, ale nie wiem, nie wiem, no gorzej niż baba, ja się przyznaję do tego.
Gorzej niż baba.
No ale to jednak pokazuje, że możecie gdzieś tam faktycznie y, łagodzić te konflikty, powiedzmy, i, i być razem i cieszyć się po prostu swoim życiem.
<laughs> Nie no jasne, to jest, to jest proces, wiesz, jak wszystko związek, budowanie związku to jest, to jest proces po prostu, nie?
Pewnie, budowanie relacji, związku, mówię, będziemy się docierać dopiero, także będziemy się uczyć wzajemnie od siebie.
O.
<laughs>
To jeszcze tego kwestia mieszkania. Y, urządzaliście je od początku, tak jak chcieliście? Dokupowaliście, nie wiem, swoje meble, stół, krzesła i tak dalej.
To szukaliśmy już czegoś po prostu w miarę umeblowanego i teraz brakuje nam takich pierdół typu właśnie, pierdół, <laughs> nie mamy odkurzacza.
Tak.
<laughs>
A to jest bardzo ważne, jeśli ma się pedanta w domu.
Tak, to jest bardzo ważne. <laughs> Dzisiaj właśnie Mari zamiatała, bo ja mówię, zobacz, jakie tutaj są takie, wiesz, kićki.
Kićki.
<laughs>
<laughs>